Witam Państwa, Mateusz Godek, to jest temat dnia. Dziś moim i Państwa gościem jest poseł Paweł Grabowski z Kukiz'15. Witam Pana.
Dzień dobry.
Nie witał Pan Donalda Tuska wczoraj na dworcu centralnym? Wiązanki też nie było?
Nie zdążyłem, byłem na wywiadzie w innej stacji, ale tak zupełnie
Wybierał się Pan?
zastanawiałem się, szczerze mówiąc, nad tym, bo chciałem zobaczyć przede wszystkim, czy będzie też na dworcu Stanisław Anioł, czy Balcerek z harmonią też będzie witał, prawda, czy będzie Aniołowa z goździkami, bo to był spektakl przede wszystkim po pierwsze żenujący, smutny i zorientowany tak naprawdę na kreowanie podziału i kreowanie sporu. Ponieważ istnieje w Polsce taka instytucja prawna, to się tak nazywa instytucja, czyli sposób przesłuchania, który by całkowicie sprawę załatwił tak po prostu, czyli instytucja pomocy prawnej, w ramach której prokurator mógłby się udać do Brukseli, tam przesłuchałby Donalda Tuska, czyli byłaby przeprowadzona ta cała rozmowa, która była przeprowadzona w prokuraturze w Warszawie. Można ją było przeprowadzić bez tego ceremonialnego przejścia przez miasto, bez powitania na wzór Kim Il-sena, który 33 lata wcześniej też do Warszawy przyjechał pociągiem. Wybitne wydarzenie w historii państwa polskiego. Zatem mam takie wrażenie, że no, PiS zadziałał znów przeciw sobie. Tak jak było w przypadku na przykład zaproszenia Komisji Weneckiej, tak teraz próbowali ściągnąć Donalda Tuska, zrobić z niego męczennika pewnego rodzaju. No a wyszedł na to, że jest bohaterem, który przez miasto przeszedł.
A rozumie Pan ludzi, którzy tak licznie jednak też witali Donalda Tuska na dworcu, nie tylko?
Tak, rozumiem i tych, którzy go witali z transparentem Donald musisz, i tych, którzy witali go z transparentem Donald musisz siedzieć.
To ci, którzy ulegli podziałowi, czy?
To są ci, którzy... Znaczy, z tego co widziałem, nie chciałbym tutaj kategoryzować, ale w większości miałem takie wrażenie, że tam były osoby jednak starsze, które po prostu miały czas na to, żeby przyjść i tam Donalda Tuska witać, że tak powiem, wiązanką kwiatów lub inną wiązanką, bo tam różne wiązanki się pojawiały. Natomiast mnie martwi to, że politycy jednej i drugiej strony dążą do takiego właśnie jeszcze głębszego podzielenia, jeszcze większego skłócenia. Ja ostatnio odbyłem dosyć smutną rozmowę z moim ojcem, który mówił mi, że wśród swoich kolegów Ostatnio został postawiony w takiej sytuacji, że mówią, no musisz się określić. Albo jesteś za PiS-em, albo za PO, tak? Nie ma innej opcji. On mówi, no a jak? A połowa społeczeństwa, która nie chodzi na wybory, a wszyscy ci, którzy nie głosują ani na PiS, ani na PO, ponieważ i jednych, i drugich mają za nie powiem co. No niestety dzieje się tak, że partie polityczne, te dwie największe, mają za sobą tak zwane swoje media. To oczywiście nie są media formalnie swoje, ale jednak to są pewnego rodzaju konglomeraty.
Tak.
PiS ma swoją telewizję narodową, za PO, no myślę, że nie jest tajemnicą, że z PO sympatyzują takie stacje jak chociażby TVN czy Gazeta Wyborcza. No i to się tworzy takie dwa odrębne, alternatywne światy i ostatnie zdanie, alternatywne światy, które nie mają albo mają coraz mniej wspólnego z tą prawdziwą rzeczywistością, która nas otacza. Że to jest świat coraz bardziej oderwany, zarówno ten świat konfliktu kreowanego przez jedną czy drugą stronę sporu.
Dręczenie Donalda Tuska w wykonaniu Jarosława Kaczyńskiego PiS będzie trwało. Źródłem tego jest strach i to było dzisiaj wyraźnie widać. Prawda jest taka, PiS i Kaczyński śmiertelnie boją się Donalda Tuska, powiedział Bartłomiej Sienkiewicz.
Nie, no to gdyby się go bali, to przede wszystkim go nie zapraszali tutaj do Warszawy, bo przecież każdy myślący polityk, strateg polityczny powinien był przewidzieć możliwość taką, że albo Tusk przejdzie jako, no faktycznie, nie wiem, zdrajca i przestępca, zostanie tak to odebrane i przywitane, albo przejdzie w splendorze i chwale z tego dworca do prokuratury. No stało się raczej w ten drugi sposób, ale co jest w tym wszystkim istotne? Otóż to, co było powiedziane po przesłuchaniu, które trwało dosyć długo. I pierwszy fakt. Pierwszy fakt jest taki, że Donald Tusk wyszedł, widziałem, dosyć wyraźnie skruszony z tej prokuratury, nie miał swojego magicznego uśmiechu na twarzy. I co powiedział? Że sprawa jest dyskretna i dotyczy ważnych spraw państwowych, czyli tutaj już, że tak powiem, został poskromiony w tym zakresie dalszego kreowania się, czy tej dalszej autokreacji.
Mhm.
No i druga kwestia, myślę, dająca bardzo wiele do myślenia, ja bym ją odbierał w kategoriach wpadki, czyli poruszenie tematu immunitetu. Bo jeżeli ktoś zaczyna mówić, że ma immunitet, to znaczy, że chyba coś jest na rzeczy.
No tak. Natomiast pytanie jest takie, czy wokół tego całego, jak to pan powiedział, spektaklu też, nie zatracił się, że tak powiem, główny powód tej wizyty, no bo przypomnijmy, o czym wypowiadała się posłanka Prawa i Sprawiedliwości. Donald Tusk przyjechał do Warszawy, aby wyjaśniać, no właśnie, te związki z Kremlem i czy te zachowania i decyzje nie godziły w polską rację stanu. Czy tak naprawdę ten komunikat w ogóle przebił się do opinii publicznej, bo wydaje się, że być może jednak duża część Polaków w ogóle nie wiedziała tak naprawdę, po co przyjechał Donald Tusk do Warszawy.
No, ten komunikat nie przebił się do mediów.
Jaki jest temat tych rozmów.
Gdzieś tam czasem można było faktycznie doczytać między wierszami, że przyjechał do prokuratury na przesłuchanie.
Zatem tutaj to się nie udało, wykreowanie to, albo przynajmniej podniesienie, albo wskazanie, po co tak naprawdę przyjechał. Większość osób się skupiła na tym, że przyjechał, no i że był witany w różny sposób na dworcu centralnym. Natomiast fakty są takie, że zresztą to też sami członkowie Prawa i Sprawiedliwości, czy to na randze ministrów, czy pracownicy ministerstw, czy sami posłowie mówią, że jest przecież cała masa różnego rodzaju, żeby tak to powiedzieć delikatnie, pytań, wątpliwości związanych z działalnością Donalda Tuska jako premiera w czasach, kiedy rządził Polską de facto. Przypomnę, to było przecież wiele lat, wiele błędów zostało popełnionych, również takich, które jeden z naszych posłów powiedział wprost, to się kwalifikuje pod Trybunał Stanu, tak? Pewne
Może słowo wytłumaczenia dla tych widzów, którzy może też nie wiedzą, głównie dotyczyło to współpracy polskiego kontrwywiadu wojskowego z rosyjskim FSB.
po katastrofie smoleńskiej.
Nie tylko, też była, no są domniemania o pewnego rodzaju jakiejś umowie, porozumienia pomiędzy właśnie tymi dwoma instytucjami, polską i rosyjską.
Powiem w ten sposób. Czegokolwiek by to nie dotyczyło, ja mam takie wrażenie i tu powtórzę raz jeszcze, to niestety był i cały czas jest spektakl, ponieważ ja odniosę się do faktu historycznego. Otóż kiedy PO tak krzyczało, że postawimy Kaczyńskiego i Ziobrę przed Trybunałem Stanu, że się nie wymigają od odpowiedzialności, to kiedy przyszło co do czego i było głosowanie nad postawieniem Zbigniewa Ziobry przed Trybunałem Stanu, to PO, mając większość, mając wszelkie ku temu możliwości, nie przegłosowało tego wniosku, ponieważ 5 posłów PO nie przyszło na głosowanie. Bardzo ciekawe, jak to się stało, że nie przyszli. Z kolei z drugiej strony, kiedy rządziło PO, no to PiS krzyczał, że to jest złodziejstwo, bandyctwo, afera za aferą. I co? I nic. Efekt na przykład jest taki, że w przypadku pana Nowaka, dzisiaj obywatela Ukrainy, za jego wybitne dokonania tutaj w Polsce dostał 80 milionów dolarów odprawki, no i pojechał czynić dobro na Ukrainie. No, niestety to wygląda tak, że historia pokazuje nam, że tak naprawdę cały ten konflikt po pierwsze jest sztucznie kreowany, po drugie on jest po prostu markowany. To jest tak, że trochę tak się pokłócimy, pożremy, ale jak przyjdzie co do czego, to oczywiście możemy tutaj nawzajem być jako politycy tych największych partii spokojni, bo nikt nikomu nic złego nie zrobi. To jest unikanie odpowiedzialności przed prawem, przed obywatelami i to jest obrzydliwe.
Wniosek o wotum nieufności wobec szefa Ministerstwa Obrony Narodowej to kolejny element tego spektaklu według pana?
Ja się uśmiecham, ponieważ już wielokrotnie to powtarzałem, pytany o to, czy to jest dobry wniosek, czy Antoni Macierewicz powinien przestać być szefem MON-u. Ja stwierdzam tak, że Antoni Macierewicz wtedy przestanie być szefem MON-u, jeśli zdecyduje sam z niego odejść. Tak to niestety dzisiaj w Polsce jest, że po pierwsze wniosek PO z punktu widzenia formalnego nie ma żadnych szans na przejście. PiS ma większość, zwykłą większością broni się ministra, więc jest to rzeczą oczywistą, że ten wniosek spali na panewce. Mało tego, okazuje się, że dzisiaj mamy dosyć taką dziwną, smutną sytuację. Mówimy o ustroju Polski generalnie generowanym przez wadliwą konstytucję, w której możliwa jest sytuacja, że mamy kilku naprawdę silnych ministrów, którzy de facto są silniejsi niż premier, a i można się kusić o porównanie, czy nie są silniejsi niż prezydent, jeżeli chodzi na przykład o kompetencje.
Mają dużą władzę wykonawczą.
Mają ogromną władzę, mają nie do końca określone, nie do końca jest na przykład określony podział kompetencji, tych praktycznych, faktycznych, między na przykład ministrem obrony narodowej a prezydentem. I są różnego rodzaju tarcia, zastanowienia się, media się tym też interesują. Zatem ten wniosek, pan pyta, czy to jest element spektaklu. Tak, chociaż tutaj muszę też powiedzieć, nie to, żebym bronił PO, bo absolutnie nie jestem zwolennikiem tej partii, ale już wolę, żeby PO prowadziło tego typu wojnę podjazdową na jakieś wnioski, przy okazji których być może pojawią się jakieś merytoryczne argumenty, niż żeby miało PO żerować na obywatelach, wyciągać ich na ulicę i pod jakimiś zupełnie fałszywymi, oderwanymi od rzeczywistości hasłami podniecać, wzniecać negatywne emocje wśród obywateli. Zatem no, z dwojga złego niech już sobie składają te wnioski o wotum nieufności.
Dobrze, porozmawiajmy jeszcze chwilkę o finansach. Pojawiła się nowa koncepcja podatku, systemu podatkowego, płaca plus podatki minus. Wprowadzenie podatku przychodowego zamiast większości obecnych podatków to pomysł nowego systemu podatkowego Związku Przedsiębiorców i Pracodawców i jak przekonują autorzy tego pomysłu, największe podatki nakładane są na pracę, co przekłada się na fakt, że różnica między tym, co wypłaca pracodawca, a tym, co otrzymuje pracownik, czyli tak zwany klin podatkowy, dla średniego wynagrodzenia wynosi ponad 40%. Czy ten nowy projekt będzie mógł też znaleźć poparcie w Kukiz'15, albo przynajmniej u pana, bo wiem, że Kukiz'15 tam nie ma aż tak jasno zawsze określonych dyrektyw, jak głosować.
Nie ma dyscypliny, nie jesteśmy partią. Panie redaktorze, powiem wprost. Koncepcja podatku przychodowego jest jednym z fundamentów programu, strategii czy założeń, z jakimi żeśmy szli do parlamentu. To już w strategii zmiany, którą żeśmy publikowali przed kampanią wyborczą, był to jeden z tych najistotniejszych punktów. Oczywiście oprócz zmian w przepisach dotyczących referendum i zmiany ustroju państwa, chociażby w zakresie wprowadzenia jednomandatowych okręgów wyborczych. No i właśnie kolejny ten aspekt Proste, przejrzyste podatki. I tutaj ten program, ja oceniam go jednoznacznie pozytywnie, natomiast brakuje w nim ciągle jeszcze konkretnych wyliczeń. No i żeby tak to skonkludować, rozmawiałem też wczoraj z pracownikami Ministerstwa Finansów, którzy jednoznacznie powiedzieli, zresztą sam poseł przewodniczący tego zespołu, na którym było to prezentowane, odciął się niejako, że to nie jest projekt rządowy, że to nie jest projekt poselski. Krótko mówiąc, PiS zatopił ten projekt właściwie przed jeszcze jego opublikowaniem tak na dobre.
Ale w jaki sposób zatopił?
No, że nic z tego nie będzie, tak? Z tego, co się orientuję, poseł, który to był odpowiedzialny za jego prezentację jako przewodniczący zespołu, musiał się wytłumaczyć, że to nie jest absolutnie projekt PiSu. No bo przecież, panie redaktorze, to jest dobry projekt. Projekt zakładający kolosalne uproszczenie systemu, zmniejszenie tego klina. To się nazywa klinem podatkowym, ale powiedzmy szczerze i wprost. Koszty pracy w Polsce są po prostu bandyckie. Bandyckie. Te koszty są takie, że przecież mamy duże brutto, małe brutto, netto, tworzenie fikcji, że jeżeli ktoś zarabia na przykład 2000, że mówimy, ktoś zarabia 3000 złotych. No ale się okazuje, że netto to jest tam powiedzmy, upraszczam, to jest 2, ale pracodawca płaci 4. Czyli się okazuje, że pracodawca musi tych kilkadziesiąt procent kosztów ponosić za pracownika i dochodzi do takich absurdów, że pracodawcy wolą nie zatrudniać pracownika, tylko z własnego zysku, jako człowiek, osoba fizyczna wolą z własnych pieniędzy zapłacić pracownikowi, nie zatrudniając go w ogóle i to się bardziej opłaca. To jest nienormalny stan, ale on jest generowany przez to, że w Polsce ciężar płacenia podatków jest przeniesiony głównie na małych, średnich przedsiębiorców, na ten mikrobiznes z polskim kapitałem. Natomiast ten kapitał zagraniczny albo w ogóle duży kapitał jest tak świetnie zoptymalizowany podatkowo, że w Polsce podatków nie płaci. I to przede wszystkim trzeba zmienić.
No właśnie, ale wydaje mi się, że temat podatków to jest taka mantra niejako, która cały czas się powtarza i nie pierwsza to ekipa, która idąc gdzieś w wyborach mówi o zmianie tego systemu, dochodzi do władzy i tego systemu nie zmienia. Skoro to jest tak bandycki system, o czym przecież wie większość Polaków, którzy w tym kraju żyją i pracują, no to dlaczego nie ma tej woli politycznej, aby rzeczywiście zająć się tym systemem i go zmienić?
Tak. To jest dobre pytanie. Ja pamiętam na Sejmie Dzieci i Młodzieży w zeszłym roku jedna właśnie z uczestniczek tego Sejmu Dzieci i Młodzieży powiedziała jedną zawstydzającą, bardzo prostą rzecz. Niskie podatki dla wszystkich. I oczywiście wszyscy politycy, tacy populiści, którzy chcą się przypodobać elektoratowi, będą mówili, że potrzebne są niskie podatki.
Mhm.
To jest banał, każdy to wie. Ale ja zwracam uwagę, dla wszystkich podatki. A powtarzam raz jeszcze, w Polsce na przykład jest tak, wedle danych, do których kiedyś dotarłem, że 60% spółek kapitałowych nigdy w Polsce nie zapłaciło podatku. Okazuje się zatem, że Polska jest takim fantastycznym miejscem na świecie, gdzie sami wolontariusze, same organizacje charytatywne pracują, tak? Wielkie spółki Na przykład zagraniczne inwestują swoje środki w Polsce i okazuje się, że jaką mają stopę zwrotu z tej inwestycji? 0%, że tu nic nie zarabiają. To pytanie jest takie, po co to robią? A niestety wciąż nie jesteśmy odpowiednio zabezpieczeni przed transferem, krótko mówiąc, przed okradaniem nas, przez tych, którzy postanowili tutaj sobie zarobić na nas, dorobić na nas.
A pieniądze wyprowadzane są.
A pieniądze są wyprowadzane.
Już ostatnie słowo. Najnowszy sondaż przeprowadzony między 6 a 11 kwietnia przez pracownię Kantar Public. PiS 38%, PO 19%, Kukiz 15, 11%, Nowoczesna 5%, reszta poniżej progu 5%. Nie dziwi pana ta dwukrotna przewaga PiSu nad Platformą Obywatelską?
Panie redaktorze, tych sondaży tyle się pojawia, że tam to trudno nad ich komentowaniem.
Trudno zdążyć nad komentowaniem ich.
Są takie, w których PO ma 1 punkt procentowy mniej niż PiS, są takie, gdzie PiS ma dwukrotnie więcej niż PO. Były takie sondaże, gdzie Nowoczesna przegoniła nawet PiS, to było śmieszne. Warto było się wtedy pośmiać, jak się dzisiaj okazuje, bo ma realnego poparcia 5, i to też nie wiadomo, czy faktycznie 5%, ale powiem tak,
Czyli nie ma sensu, tak, komentować <laughs> sondaży.
sondaże jest o tyle ciężko, znaczy, panie redaktorze, ja jestem też politologiem i już od dawna miałem takie wrażenie, że te sondaże tworzone są niejako po to, żeby sprawdzić, jak teraz się będzie zachowywać lider danego ugrupowania, tak? Czyli ostatnio była sytuacja, że PO zostało bardzo mocno napompowane w sondażach, między innymi dzięki tamtej tym 27 do 1 i tak dalej, i tak dalej. Natomiast mam takie wrażenie i czekam, już też zakład podjąłem, że po ostatniej wizycie Donalda Tuska wczoraj, tej gospodarskiej wizycie w Polsce, to PO przegoni teraz PiS. Zresztą już pojawił się też jakiś inny sondaż, ale nie poparcia partii politycznych, tylko sondaż taki, kto tam powinien wygrać jako koalicja. I już wczoraj opublikowano chyba tą informację, że ta wspólna koalicja PO Nowoczesnej, czy to w zasadzie jest jedno i to samo, jak się okazuje, bo tamte transfery to ni w jedną, i w drugą stronę posłowie chodzą.
Mhm.
Do tego dokleja się PSL, no i już twierdzą, że ten konglomerat partii jest silniejszy niż PiS. No w tym wszystkim gdzieś zapomnieli o Kukiz'15, no ale w sumie Kukiz'15 jako ugrupowanie, które ma tego elektoratu 10 czy 12%, to myślę, że dla sondażowni jest niezauważalne. To jedynie świadczy tylko o tym, co to są za sondażownie. No.
Dziękuję bardzo. Paweł Grabowski, poseł Kukiz'15 był naszym gościem.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam jak zawsze na temat dnia oraz do subskrybowania naszego kanału na YouTubie. Do zobaczenia.